Nazywam się Kazimierz Sławiński. Jestem kapłanem w Zgromadzeniu Księży Najświętszego Serca Jezusowego od 1957 roku, kiedy to wstąpiłem do nowicjatu tegoż zgromadzenia. Urodziłem się w niewielkiej miejscowości leżącej na drodze z Krakowa do Wadowic przez Kalwarię Zebrzydowską, dokładnie w połowie tej drogi do miasta papieskiego, bo 24 km od Krakowa. Pochodzę z bardzo dużej rodziny. W liceum spotkałem kolegę, który razem ze mną uczęszczał do tej samej klasy. Kolega, który z kolei przez swojego kolegę nawiązał kontakt z nowicjatem księży Sercanów w Mszanie Dolnej i po tej wizycie, która miała miejsce w czasie ferii Bożego Narodzenia 55 roku, opowiadał mi o swoich przeżyciach. I kiedy to wszystko już swoim stylem opowiedział, na końcu zapytał: a może i ty chciałbyś być zakonnikiem w tym zgromadzeniu? Przyznam szczerze, że dla mnie to było zaskoczenie, to był szok niemal. Nie spodziewałem się tego pytania. Dopiero po kilku dniach mu mówiłem, a właściwie co trzeba zrobić, żeby wstąpić do tego zgromadzenia? Podał mi adres księdza prowincjała, napisałem i zostałem przyjęty. 16-letni chłopiec. Szczerze mówiąc, chodzi o 63 lata mojego życia, ale też duży okres życia jako kapłan, bo 53 lata temu zostałem wyświęcony. Po 10 latach pobytu w zgromadzeniu mieliśmy święcenia kapłańskie. Muszę z całą odwagą, z całą serdecznością powiedzieć, że dzisiaj myślę, że na pewno tak. Na pewno bym się zdecydował na tę drogę jeszcze raz. Chociaż wtedy nie przewidywałem wszystkiego, co mnie spotka.
Muszę szczerze powiedzieć, że może nie tyle samych trudności, bo o nich wiedziałem, że przyjdą, ale bałem się, czy ja wystarczająco będę silny do tego, żeby wytrwać, żeby naprawdę nie zawieść w pokładanej przez Pana Boga we mnie nadziei. I bym powiedział, że to, co najbardziej cieszy w życiu kapłańskim, to właśnie te momenty, w których człowiek potrafi komuś niekiedy bardzo trudnych sytuacjach pomóc pomocą duchową, którą my możemy dać każdemu. To jest ta pociecha, to jest ta radość życia, bycia kapłanem, który towarzyszy mi właściwie przez cały okres życia. Sprawa modlitwy to jest cały rozdział, który trudno opowiedzieć w kilku słowach, ale nie ma najmniejszej wątpliwości, że nawet gdybym powiedział, że dużo się modlę fizycznie i że się staram modlić, to wszystko to jednak jest dzisiaj, widzę, za mało. Bo człowiek musi się nauczyć w pewnym momencie, żeby żyć nieustannie w obecności Pana Boga. I to jest ta najpiękniejsza modlitwa, do której powinniśmy zdążać. Ja myślę, że taka sytuacja sprawia, że trudno wtedy mówić, kiedy się modlę, a kiedy nie, bo wszystko się staje modlitwą. I wtedy człowiek się czuje dobrze, bo jest w każdym momencie, jest w obecności tego, z którym rozmawia, nawet nie rozmawiając, bo go nosi w sercu i cieszy się jego obecnością. Myśląc o zgromadzeniu, o naszej prowincji polskiej, bardzo często przeżywam smutek z tego powodu, że nas ubywa mocno i że nie ma tych, którzy przyjdą po nas, aby ciągnąć, kontynuować to dzieło, któremu na imię prowincja polska czy zgromadzenie. I jest to duży smutek, bo wydaje się, że radością byłoby mieć tych młodych ludzi, którzy przychodzą i będą widomym znakiem tego, że Pan Bóg po prostu stara się nam pokazać, że Mu zależy na nas. Taka sytuacja, jaką przeżywamy obecnie, jest troszkę smutnawą i ten smutek jest chyba dominującym w moim życiu aktualnie.
Powiedziałbym tylko jedno. Bądźcie odważni. Bądźcie odważni i cały czas starajcie się mieć serce i oczy skierowane na tego, który może wszystko. Wszystko może ten, który mnie umacnia. Jakże wspaniałą rzeczą jest pomyśleć o tym, że nasze zaniedbania, nasze słabości, nasze niedociągnięcia może Pan Bóg nawet w pełni wykorzystać. Nie te niedociągnięcia, ale to, co oprócz tych niedociągnięć się dzieje w moim życiu pozytywnego, że może to wykorzystać i sprawić to, co święty Paweł tak pięknie powiedział, że jesteśmy wszyscy glinianymi naczyniami, to znaczy naczyniami, które łatwe są do rozbicia, ale Pan Bóg z tych naczyń potrafi uformować narzędzie swojej miłości i przekazu dla innych. Tak, tego wam życzę, tego bym chciał życzyć młodym ludziom, żeby mieli odwagę podjęcia decyzji. Ale kiedy podejmą decyzję, żeby mieli siłę i moc ducha, żeby przezwyciężając takie czy inne trudności, jednak dążyć do celu, który Pan nam wyznaczył.